Prośba nasza do was, dziennikarzy, bo nam pan minister nie odpowie, ale wam odpowie. Spytajcie się, czy to było celowe działanie, czy to było działanie niezamierzone i przypadkowe, żeby ograniczyć refundację wielu leków przez to, że one są refundowane tylko w zarejestrowanych wskazaniach przez producenta. Czyli mówiąc obrazowo, mam antybiotyk, który przez 100 lat, no może mniej, stosowałem w zapaleniu gardła i w zapaleniu płuc, a dzisiaj się okazuje, że producent tego antybiotyku zarejestrował go tylko w zapaleniu gardła. Ale ja nie wiem, skąd ja mam wiedzieć, jak jest zarejestrowany poszczególny preparat, poszczególny producenta w poszczególnej dawce, postaci i stężeniu. Tego wszystkiego, tych kombinacji to jest paręnaście tysięcy. I teraz jest pytanie, czy oni specjalnie tak zrobili, żebym ja zapisując ten lek, nie wiedząc o tym, jak on jest zarejestrowany, żeby ten lek był na 100%, czy zdarzyło się to przez przypadek? Bo jeżeli tu było specjalne działanie, no to jest problem. A jeżeli to jest przypadek, to powinni się z tego jak najszybciej wycofać. I nasza akcja wpisywania leków międzynarodowych, nazw międzynarodowych, temu właśnie służy, że chcemy przywrócić ludziom znaczną ilość leków refundowanych. Występujemy w tym przypadku tylko i wyłącznie w interesie pacjentów. I chciałbym, żeby to było mocno, jasno i głośno powiedziane. W tym przypadku występujemy tylko i wyłącznie w interesie pacjentów, bo nam to nie jest do niczego potrzebne.